Normobaria. Czym jest i w jaki sposób pomaga w zdrowieniu? Życie nie może istnieć bez odpowiednich warunków przyrodniczych. Złożone organizmy pojawiły się na Ziemi dopiero wtedy, gdy w atmosferze była wystarczająca ilość tlenu. Światy zwierząt i roślin rozwijały się wtedy i różnicowały, a niektóre istoty osiągały zdumiewające rozmiary. Obecnie ciśnienie wokół nas wynosi około tysiąca hektopaskali. Czy są to warunki optymalne dla zdrowia? Jaki wpływ na człowieka miałoby przebywanie w wyższym ciśnieniu? Pytania te nie są nowe. Pierwsze doniesienia o komorach ciśnieniowych pochodzą już z tysiąc sześćset sześćdziesiątego drugiego roku. Badania prowadzone w kolejnych latach przyniosły zaskakujące odkrycia. Wzrost ciśnienia przyspiesza regenerację, ponieważ tkanki stają się lepiej dotlenione. W normalnych warunkach wykorzystujemy około trzydzieści procent wdychanego tlenu, przy wyższym ciśnieniu nawet do stu procent. Przebywanie w wyższym ciśnieniu zwiększa też ilość komórek macierzystych, które są konieczne do odbudowy organów i przedłużenia naszego życia. Odkrycie właściwości podwyższonego ciśnienia doprowadziło do powstania medycznych komór hiperbarycznych, wykorzystywanych do dziś w leczeniu wielu chorób. O ich skuteczności dowiedział się lekarz Jan Pokrywka, nauczyciel zdrowia i twórca Akademii Długowieczności. Poszukując w ramach Akademii środków prowadzących do długiego życia w dobrym zdrowiu oraz zainspirowany działaniem komór hiperbarycznych, doktor Pokrywka opracował własną koncepcję optymalnego środowiska w oparciu o trzy elementy. Ponieważ oddychanie czystym tlenem dłużej niż dwadzieścia cztery godziny niesie ryzyko poparzenia płuc, ilość tlenu należy utrzymać na bezpiecznym poziomie czterdziestu procent. W ten sposób w zmienionym środowisku będzie można przebywać na stałe. W otaczającym nas powietrzu jest zbyt mało dwutlenku węgla. Gdy go brakuje, tlen z trudem przechodzi z krwi do tkanek. W nauce określa się to mianem efektu Bohra. Paradoksalnie więc, gdy wdychamy za mało dwutlenku węgla, jesteśmy niedotlenieni. Kolejnym składnikiem optymalnej atmosfery stała się więc zwiększona ilość C O dwa. Optymalna atmosfera powinna również pomagać walczyć z wolnymi rodnikami. Cel ten realizuje cząsteczkowy wodór, który jako najskuteczniejszy antyoksydant zwalcza rodniki hydroksylowe, spowalniając procesy starzenia. Połączenie tych składowych doprowadziło do stworzenia normobarii, środowiska prowadzącego do poprawy zdrowia i kondycji fizycznej. Od dwa tysiące trzynastego roku Jan Pokrywka mieszka w pierwszym na świecie domu normobarycznym. Jego wynalazek stał się inspiracją dla wielu osób, a nowe komory normobaryczne powstają obecnie w całej Polsce oraz za granicą. Normobaria stała się jednym z czterech filarów długowieczności, koncepcji, która już dziś może dawać nadzieję na osiągnięcie długiego życia w dobrym zdrowiu. Chcesz wiedzieć więcej o Normobarii i Akademii Długowieczności? Odwiedź stronę longevitas kropka p l.